Szanowni Państwo, niestety z powodu aktualnej sytuacji i bardzo wysokiego ryzyka zakażeń COVID-19 i dużej zakaźności wyżej wymienionego wirusa, zmuszeni byliśmy do podjęcia niecodziennych działań. Dotychczas nasza klinika ukierunkowana była na szeroką dostępność i współpracę z rodzicami. Ten dostęp był niemalże 24-godzinny. Natomiast w aktualnym, w bieżącym tygodniu zostaliśmy zmuszeni do ograniczenia wizyt rodziców w oddziale. Podyktowane to jest wyłącznie dobrem pacjentów, naszych najmniejszych noworodków. W przyszłym tygodniu planujemy udostępnienie czy zdjęć, czy krótkich filmików nagrywanych dla potrzeb rodziców, tak żebyście Państwo mieli lepszy kontakt ze swoimi dziećmi. Dostępny jest też cały czas telefon, kontaktujemy się z Państwem, Państwo dzwonicie, są wyznaczone godziny informacji, także na bieżąco przekazujemy informacje o stanie zdrowia naszych dzieci. Nadal utrzymujemy również możliwość karmienia naturalnego. Są wyznaczone godziny, w których odbieramy od Państwa pokarm naturalny przeznaczony do karmienia własnych noworodków. W tej chwili niestety nie mamy możliwości zapewnienia ciągłości pracy Banku Mleka Kobiecego. Mam nadzieję, że w najbliższych tygodniach normalna, standardowa procedura zostanie przywrócona i z tym optymistycznym zakończeniem do zobaczenia.